Dzień dobry!
Cześć widzowie!
Dzień dobry, siemanko, witamy Was. Witamy Was w końcu. Dawno nie było. Mamy serię w poszukiwaniu Charizarda z setu 151. A dzisiaj będziemy otwierać zestawik Blooming Waters. Tak jest. Mamy dwa takie zestawiki generalnie.
Ale dziś będziemy otwierać jednego, żeby coś zostało na środę.
Jeden. Tak, żeby i na przyszłą środę będziemy otwierać drugi zestawik. I tu w tym momencie chcielibyśmy specjalnie podziękować dla użytkownika, szczególnie
Siekierki.
Tak, dla Siekiera 66. Pozdrawiamy bardzo serdecznie, dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
No, bo gdyby nie ty, tak, możesz.
Mogę odpakowywać?
Gdyby nie ty, to no nie byłoby po prostu drugiego odcinka, tak więc dziękuję Ci bardzo za aż tak hojne wsparcie. No i dzięki Tobie właśnie może się uda mi to marzenie spełnić swoje. Dobra, koniec, bo się nie chcę się rozklejać. Lecimy dalej. Aha, w ramach przypomnienia, jakby ktoś chciał, a nie wiem, nie sprawdzałem, więc to tak w sumie tylko w ramach przypomnienia, bo naprawdę nie mam czasu, dużo pracuję teraz ostatnio i z tym wszystkim. W Mr. Pack jeszcze chyba jak coś jest, to jest przedsprzedaż Cynthia Garchomp. Z moim kodem, NieJestesGruby, macie poniżej ceny sugerowanej taki zestawik w przedsprzedaży. Do tego tak, a najważniejsze jeszcze też, dla Was mam dzisiaj boosterek Paradox Rift. Taki oto boostereczek, może tutaj akurat coś jest fajnego. Paradox Rift. A żeby sobie wygrać taki boosterek u nas, wystarczy zasubskrybować kanał, zostawić lajka pod filmem i komentarz, żebym wiedział, kogo mam zapisać na karteczce i wrzucić do puszeczki losującej. A losowanko będzie jak zwykle na koniec. Aha, jeszcze chcielibyśmy bardzo podziękować dwóm wspierającym naszym na YouTube. Pierwszym, Tataj Hobby i Jagaru Nara. Pozdrawiamy, dziękujemy Wam za wsparcie, za przetarcie szlaków.
Dziękujemy.
Pierwsza promeczka, Blastoise. Gdyby ktoś chciał dołączyć, to zapraszamy. Linki są wszystkie w opisie. A na YouTube wystarczy wpisać, kliknąć przycisk wspieraj. Tutaj macie kodzik. Tutaj na te promeczki. Zaraz je ładnie zakoszulkujemy. To poleci też pewnie do Was. Bo ja już mam, to mi niepotrzebne. Tak więc prezes już dzieli boosterki. A, dziękujemy również i dziękuję za spotkanie, Michał. To nasz widz z Warszawy, już od dawna się znamy, powiedzmy, internetowo. Dziękuję za spotkanie w Gliwicach,
Też dziękuję.
dziękuję, że mi dowiozłeś i zakupiłeś.
Blooming Water.
Tak jest, te zestawiki u Was.
Dwa bloomingi.
Nie, boosterki są legitne, wszystko nic elegancko, tak więc jakby ktoś chciał, to ma fajnego sprzedawcę. Ja mam 6 boostereczków, prezes ma 6 boostereczków, to zaczyna.
Ja też mam 6. Mogę ja zacząć na zmianę.
Możesz. Dobra, First Pack Magic prezes otwiera. Uff.
Czy tu będzie on? To, ale fajnie by było, jakby tak z grubej rurki tak od razu otwieramy, patrzymy, a tu Charizard.
Kodzik. Pierwszy booster, tak.
Z tyłu do przodu czy z przodu do tyłu?
Z tyłu do przodu. First Pack Magic. Lecimy.
Mroczna.
Mroczna energia. Albumik jest przygotowany, tak więc lecimy.
Powtórka, powtórka.
Goldeen, Weepinbell, Gastly, Paras, Dugtrio, Clefable, Tentacruel, Slowpoke, Cubone i Raichu Holo.
Nothing.
No niestety. Lecimy dalej. Druga paczka.
Ciekawe, czy tu coś będzie.
No, teoretycznie jest gwarantowana jedna sirka, nie? Czyli Secret Illustration i w tym to jest też ten Charizard. Ostatnio się trafił Alakazam. Zobaczymy, jak będzie teraz, no.
A tylko to, jeśli nam brakuje jednej, jedynej karty, to to będzie ciężkie do wydrobienia.
Lecimy, tak? No, jest ciężkie od samego początku, jak zacząłem. Jak tylko zobaczyłem ten set.
Ale tata go miał.
No, nie, miałem tego starego, ale to jest tak. Pikachu Reverse, Omanyte Reverse i Chansey Holo.
Czy to się w ogóle opłaca?
No, 151 jest kapryśne. No ostatnie teoretycznie się opłaciło, tam fajnie podropiło, tak? Jeszcze był Alakazam, więc tak, więc spoko, no. Lecimy dalej.
Gdyby nie mieliśmy wszystkich.
O, Growlithe jeszcze. Geodude, Jigglypuff, Staryu, Charmeleon, Parasect, Cloyster, PJ Reverse, Krabby Reverse, Vaporeon Holo.
Nic.
Ile tego zostało? Jeszcze, no jeszcze jest trochę. 4.
Ja mam 4.
No ja już po tym też będę miał 4. Nic, nie załamujemy się. Nie jest źle. To jest 151, każdy wie, jakie to jest. Kurczę, kurczę, no. Albo ja mam takiego pecha, albo po prostu ta karta mi nie jest mi pisana i tyle.
Takie.
I nie wydropię jej. Po prostu i tyle. Omanyte, lecimy. Tauros. Kadabra. Caterpie. Charmeleon Reverse.
I brakuje tylko.
Vileplume Holo.
Kodzik z tyłu do przodu, tak jest, prezes. Podłóż tego Charizarda, już można. Podłóż. Już można podłożyć. Ty za kamerą otwierasz, to możesz podłożyć. No, wyciągnij go tam z kieszeni, podłóż.
On tu musi być.
Clefairy, Machop, Porygon, Electabuzz, Dewgong, Hitmonchan, Seaking, Horsea Reverse, Articuno Reverse, Mew EX. Pięknie.
Zaczęły się dropy.
Pięknie czarujesz. W końcu coś.
Zaczęły się dropy. Coś.
Pięknie.
Zakoszulkować?
Tak, tak, oczywiście. Reversiki sobie później zakoszulkujemy do...
Może i powtórka, ale ważne, że coś.
To dla widzów, nie? Fajnie, żeby też dla widzów dropiło.
Widzę, więc taki na razie drop.
Taki oto Mew na razie.
Od razu żyleta.
Fajny. Fajniutki. Lecimy dalej. No proszę, proszę. Co? No nie bądź takie Blooming Waters, no. Lecimy dalej. Koffing. Mamy Tangle. Grimer. Psyduck. Butterfree. Lapras. Come on 151. Cycling Road. Stadium. Eevee. Starmie. Vileplume Holo. <clears throat> Mam nadzieję, oby.
Tu coś było.
Mam nadzieję, żebyś ty miał, prezes, dropy, ty to masz złotą rękę. Krabby. Sandshrew. Seal.
Może wziąłem za nie tą karetę.
<laughs> Podłóż, podłóż do duo.
Gdzie mam ten karet?
Venomoth. Rapidash. Nidorina. Nidoran. Spearow. Bill's Transfer.
A teraz to miałem. No nie wiem, gdzieś mam.
Wyciągaj, wyciągaj tam gdzieś z tej wirtualnej kieszeni, bo tak jak tam gdzieś sięgasz do tych spodenek, to dropy wyciągasz. Nie wiem, jak ty to robisz, naprawdę.
Jestem magiczny. Tata dziś, jak mieliśmy ręce, to powiedział, jestem ten jeden.
Magiczny jesteś, no. Tak jest. Jesteś jedyny w swoim rodzaju, prezes. Drugiego takiego to nie ma.
Wyciągnąłem tak głęboko.
Tak, wyciągnąłeś? O, energia holo. No, zapomniałem, że to tu dropi, bo to też nie było. Nidoran. Gastly. Paras. Voltorb. Persian.
Muszę
Mac. Daisy's Help. Cloyster Reverse. Bill's Transfer Reverse. Bedwell Holo.
Ach.
Ale jest energia holo.
Uuu. To o czymś mówi?
Też jest energia holo. Kolejna, fajnie. Kodzik dla Was, widzowie, lecimy. Prezes, dajesz. O, przepraszam Was, to moja wina. Lecimy. Cubone. Vulpix. Magnemite. Caterpie. Arcanine.
Żeby tu coś było.
Tentacruel. Snorlax. Nidorino. Ekans. Vaporeon. Holo. Idzie popływać.
Nie no, to może za głęboko.
Może za głęboko, no, szukasz tych dropów w tych kieszeniach.
O.
No, <clears throat> powiem Wam, widzowie, szczerze, że rozczarowywujące są te zestawy Blooming Waters.
O, najpierw muszę otworzyć, bo wtedy...
Ja nie wiem, jak to ludziom dropi. Jak oglądałem, no to fajnie to dropi. A tutaj ja nie wiem, co to się dzieje.
Bo my mamy wszystkie karty.
Poliwag, Pikachu, Farfetch'd, Shellder, Cycling Road Stadium, Scyther, Charmeleon, Caterpie Reverse, Rhyhorn Reverse, Arbok EX. Dropik to dropik.
Tato,
Oj, jaki poniszczony kod, code card. Nieważne, to już trzeci, to też sporo. Fajne, że dla Was coś będzie przynajmniej, widzowie. Z tego się...
mogę zrobić po swojemu, że Dodo daje tu i na koniec go odkrywam, ja tak robię.
No, dobrze, może tak być.
A teraz ja.
Bulbazaur. Aha, przepraszam, no. Przepraszam, rozpędziłem się. Growlithe, Geodude, Hypno, Poliwrath,
<laughs> Growlithe, Geodude, Hypno, Pidgeot
tak. Antique Dome Fossil, Rhydon,
i...
Rhydon i Chansey Holo. To była ostatnia karta, prezes sobie odłożył na bok. Last Pack Magic, widzowie. <clears throat> Jakby to powiedzieć, no. No Last Pack Magic, no.
Może to jest to.
No Last Pack Magic, no.
O.
Tutaj nie ma co dodać, nie ma co ująć.
Bam. Jest.
Niepisane jest mi chyba to. No nic, ale się nie podda. Mamy jeszcze jeden zestaw.
A tu jest jednak. Jeszcze, ale...
Mamy ognistą energię holo. Nie będziemy się przypalać.
Lecimy. Voltorb. Krabby. Last Pack Magic 151. Sentry. Z zestawu Blooming Waters. Seel. Hitmonlee. Wartortle. Hypno. Clefairy Reverse. Gyarados Reverse.
O, widziałam coś.
Ditto Holo. Tak więc
Mamy
generalnie to by było na tyle. Dla Was mamy, widzowie, tak. 3 energie holo są
i Arbok, Mew i
i Bill's Transfer. Arbok, EX, Mew, EX i Bill's Transfer. No,
nie podrobiło.
jak na 12 booster, to mi przypomina drop z mojego UPC-ka.
A kiedy był, a co to było UPC?
Ultimate Premium Collection Mew ze 151 też podobnie było. To nawet tego to się komentować nie chcę, tak szczerze powiedziawszy. Ostatnio było słabo, ale teraz już się przygotowałem psychicznie, bo zapomniałem o losowaniu. A tym razem, co chcesz?
Napić.
Tak, proszę. <clears throat> Daj, synku, proszę cię, tę podstaweczkę. A gdzie jest kulka losująca?
W pokoju waszym.
Możesz przynieść?
Oczywiście.
Dziękuję. Instagram Manager chyba zapomniał. No tak, no widzowie, widzicie, no tak to bywa, no. Czy jestem rozczarowany? No powiem wam szczerze, że trochę tak, mogło trochę lepiej podropić. Ostatni zestaw lepiej oddał. Mam nadzieję, że ten drugi z opadniętą promką będzie lepszy. A teraz prezes tutaj zarządu naszego i tego kanału będzie losował szczęśliwca, który otrzyma boosterek Paradox Rift.
To był czaro.
A wystarczy, że ten szczęśliwiec zasubskrybował kanał, zostawił lajka i komentarz pod poprzednim filmem.
A dzisiejszym szczęśliwcem naszego boosterka Paradox Rift jest...
Rift. Kto tam się trafił?
Nie mogę go otworzyć.
Loumyself 44 6 46. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałem Twój nick. Na pewno będzie napisany w opisie filmu. Serdecznie Ci gratuluję. Wygrywasz u nas boosterek Paradox Rift. <clears throat> Zapraszam Cię do opisu filmu. Tam będzie mail do kontaktu ze mną i omówimy wszelkie szczegóły dotyczące przekazania Ci tego oto wygranego boosterka. No nic widzowie, albumik jest, czeka.
Nie otwarty.
Będziemy go otwierać następnym razem na pewno. Tak więc to był taki rozgrzewkowy, ale sami przyznacie, że jak na ten zestaw, no to było turbo słabo. Ani z Sirki jednej nie było, no to już przesadzają trochę. No ale w Stanach to nie były takie ceny tego. Tak więc też inaczej. To nic, widzowie. To by było na tyle. Smutna trochę ta środa, no ale to nic. Przynajmniej jak dla mnie. Życzymy tak. Miłego dzionka, smacznego obiadku. No i trzymajcie się ciepło, czy tam chłodno, zależy jak kto lubi. Zapraszamy Was na niedzielę. W niedzielę zobaczymy, jeżeli się znajdzie 88 śmiałków, którzy klikną czerwony przycisk, to będziemy nagrywać specjala na 2000, a jeżeli nie, no to będziemy coś otwierać. W następną środę będzie Blooming Waters kolejny, a później zobaczymy co dalej. To nic. Trzymajcie się, do zobaczenia już niedługo i pozdrawiamy. Pa!
Pa.